Dzień dobry Państwu, proszę Państwa, bardzo dziękuję za komentarze odnośnie ostatniego nagrania. Tam prosicie, aby nie, nie ustawał mówić prawdę. Nie mogę też o wszystkim mówić, bo to jest bardzo niebezpieczne. A hejterzy, no cóż, no, jak byli, tak jeszcze są, ale niech sobie będą. Ale chcę Państwu powiedzieć o jednej sprawie. O Izraelu będziemy dzisiaj mówić. Proszę Państwa, cały świat, ale to cały świat odwrócił się od Izraela, zwłaszcza po tym morderstwie, którego się dopuścili Izraelczycy. tam zginęł m.in. polski człowiek, który zajmował się sprawami humanitarnymi. Szanowni Państwo. Rzeczywiście, tak jak mówią, że Izrael to jest państwo zbrodnicze. Wiemy już, że Netanyahu nie będzie premierem. Najprawdopodobniej stanie przed Trybunałem Narodowym, Międzynarodowym za ludobójstwa, których się dopuścił. Ja nie chcę słyszeć, że ci w Izraelu, co są, i ta cała antyludzka organizacja izraelska, nie wszyscy, ale większość z nich, zasługują na potępienie. My potępiamy Państwo Izrael za zbrodnie ludobójcze, zbrodnie na dzieciach, kobietach i starcach. I zauważcie Państwo, już Stany Zjednoczone również się odwracają od Izraela. Bo wiedzą, że to się skończy. Izrael nie będzie tam, gdzie jest. On musi te ziemie palestyńskie opuścić. Wszelkie umowy, które były, nie zostały przedłużone i muszą opuścić ziemię palestyńską. Wielka pora. Oni mają swoje miejsce na Saharze. Tam jest właśnie dla nich przeznaczone od set lat ich ziemia. I nic poza tym więcej. My odcinamy się od zbrodniarzy na Taniachu i całego tego tego burdelu, który na Taniachu zrobił. Proszę Państwa, ja współczuję tym że Żydom, którzy są w Europie, czy to się nie przeniesie odwetem na nich. A duże prawdopodobieństwo jest, że tak będzie. To teraz, jeżeli chodzi o Państwo Izrael. Szanowni Państwo, teraz mówię do rolników. Ja nie wiem, jak wy, którzy protestujecie, wy odwalacie najgorszą robotę, jaka jest. To, że żeście obornikiem zasypali Polskie Stronnictwo Ludowe, to myślę, że to jest dobra droga, z uwagi na to, że PSL po prostu zdradził rolników. To, co oni tam mówią, to jest kpina. Ale kto zrobił na tym najlepszy biznes? Proszę Państwa, mnie śmiech pusty ogarnia, że przedstawiciele tych strajkujących no dogadali się, ale tylko oni. Prywatnie, odnośnie siebie samych. Jakie są kulisy? One kiedyś wyjdą na jaw. Zobaczycie Państwo, jaką mieliście reprezentację osób, które was zdradzają. Nie wszyscy, mówię. Nie wszyscy. Ale ci, którzy byli tam, no niestety. Ja myślę, że werylnicy ich rozliczyć z tego, co oni zrobili, jak was skrzywdzili. Proszę państwa, to, co się dzieje w Polsce dzisiaj, to tego nie było. Nie było... Za żadnego rządu. Nie to, że jestem za platformą, czy przeciwko pisowi, lub odwrotnie. Nie. Ja patrzę globalnie na cały kształt. Tutaj muszę wrócić do pewnego jednego wydarzenia. choć tutaj o Jarosława Kaczyńskiego, który publicznie powiedział, że konstytucja Kwaśniewskiego była czynna tylko jeden dzień. I rację ma. Bo ja o tym mówię od 2009 roku, że ta konstytucja jest nielegalna. Ale Kaczyński poszedł znacznie dalej. Skoro nie ma konstytucji, to jest tak zwana wolna Amerykanka. Musicie się Państwo przygotować na podwyżki, które będą, bo będą drastyczne dla Was. Dra drastyczne. Będzie bardzo, ale to bardzo źle. No, niestety mamy to, co mamy, za to będziemy musieli zapłacić. Jest znacznie więcej spraw, o których nie wolno mi je mówić, bo mogłyby naruszyć standardy. Powiedzmy, chodzi o YouTube. W związku z powyższym nie można o tym mówić. A jest tego bardzo dużo. Dzisiaj wszystko się mataczy. Jeżeli chodzi o KPO, proszę Państwa, nie dostaniemy ani złotówki. Dzisiaj w telewizji słyszałem, jak Pani dwuczłonowe nazwisko, tam końcówka jest, Nałęcz. Być może to jest synowa znanego polityka Pana Nałęcza, ale nie wiem. Pogubiła się w tych kłamstwach, w końcu dziennikarz jej zadał proste pytanie. Mówiła pani, że na początku kwietnia, a teraz pani mówi, że pod koniec kwietnia. Tak was skłanią. Tak was kłaniam. Oszukują. A ja wam Państwo, powiem prawdę. Z KPO nie dostaniemy ani grosza. 5 miliardów mieliśmy dostać w marcu. półtora miliarda. W kwietniu euro nie ma i nie będzie, ponieważ nie jesteśmy na liście budżetowej właśnie w Brukseli. Ani w tym roku, ani w przyszłym. I nie dostaniecie, nie dostaniecie żadnych pieniędzy. Ale ja wam powiem drodzy Państwo, na to zasłużyliśmy. I tutaj nie ulega to żadnej wątpliwości. Na to Polska zasłużyła i tego się dorobiła. Tutaj jest spychówka zastosowana, że to PiS za, zawalił. PiS mówi, że to Platforma nie potrafi prowadzić rozmów dyplomatycznych. No, tutaj bym akurat to przyznał PiSowi za rację, ponieważ pan minister spraw zagranicznych Sikorski Radosław nie nadaje się do niczego. To żaden dyplomata, to jest męczyciel, kłamca i wiele innych rzeczy. Ja muszę Państwu powiedzieć jedną sprawę. Kiedy PIS doszło do władzy, to było w 2015 roku, 2015, i ówczesny minister spraw zagranicznych był w Waszyngtonie i niestety nie przyjął go sekretarz, pana Waszykowskiego, nie przyjął. I co się dzieje? W tym czasie miałem tam paru znajomych. Oni poprosili, abym, czy jestem w stanie pomóc. Tak, proszę Państwa. Tak było. Ja kiedyś nagrałem film na ten temat. Można, może gdzieś tam jeszcze jest, o ile kanał nie był zdjęty. I proszę Państwa, no tutaj, nie wiem, śmiać czy płakać. Poprosiłem znajomych. I został przyjęty. Ale co było najgorsze? Styd powiedzieć. Teczka, reklamówka, oszą i tam były buty. I to jest minister. Brak elementarnej kultury. Już nie mówię o dyplomacji. Zero dyplomacji. Zresztą w Polsce nie ma żadnych dyplomatów. Ci, co byli, to byli sta starzy dyplomaci. Mieli ogładę, mieli kulturę mieli wiedzę, dzisiaj tego nie ma, tego nie ma i to jest najgorsze, co może być. Te nawoływania przez Hołownię, przez BBN, przez Kamysza do wojny z Rosją, że Putina wdepczemy w ziemię słowa Hołowni. Panie Hołownia, Pan jest zagłupi. Ja naprawdę bym prosił, aby pan się doedukował. Bo marszałek, Sejmu, nie powinien zrobić się idiotą. Publicznie Pan się zrobił idiotą. Żeby Pan wiedział, co o Panu mówią za, poza granicami Polski, to by Pan się za głowę złapał. I pana organizacja. Właściwie, właściwie to Pani ją zamknął. Zobaczycie wybora samorządowy. Ani PiS, ani Pana Hołowni ekipa, ludzie nie będą głosowali na Was już. Nie będą. Po prostu jesteście trupami politycznymi. I to jest właśnie kara za grzechy, jakie się dopuściliście. A minister rolnictwa z PSL-u żenada Wy naprawdę musicie się dokształcać. A jeżeli się nie, dokszta nie dokształcać, to bieście udział, wy przykład, z prawdziwych dyplomatów. To się nazywa rasowi dyplomaci. Ja na waszym miejscu chętnie mogę zrobić wam taką naukę o dyplomacji. Co to jest dyplomacja? Co robi dyplomata? Jaki jest jego obowiązek? Jaki zakres? O czym może mówić? O czym nie może mówić? Jak się prowadzi informacje? Rozmowę z partnerem. Proszę Państwa, ja pamiętam. Teraz to mogę się mylić, bo dawno nie zaglądałem do moich dokumentów. Dawno, dawno temu to było. Jak dyplomata wyciąga informacje od strony przeciwnej. Tak, i to jest właśnie ten kunszt. Zobaczcie, dzisiaj najlepszym dyplomatą, jaki jest na świecie, to jest Ławrow. Wyważony, spokojny, bardzo ładnie mówi, bardzo trafnie. I to jest dyplomata. Ja was zapraszam na naukę, bo dalej tak nie ujedziecie. Będziecie spychani na samo dno społeczne. Już to się stało. Ale jeszcze dokończę pana Kaczyńskiego. Pan Kaczyński wyraźnie powiedział medialnie, że trzeba wrócić do jedynej konstytucji, która jest, do konstytucji kwietniowej. I powiedział jeszcze jedno słowo. No jest ktoś, z kim można zacząć rozmawiać o tej przemianie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia. Wydajemy nadal dokumenty, te, które są najważniejsze dla Was. Życzę miłego weekendu. Do widzenia Państwu i do usłyszenia.